Następne zagadnienie, do którego prosimy, abyście Państwo się odnieśli, dotyczy polityki transportowo-komunikacyjnej. No, doświadczamy, choćby jadąc dzisiaj na tą debatę, trudności komunikacyjnych w mieście. W jakim kierunku powinien pójść sposób rozwiązania tego problemu? Czy budować więcej dróg? Droga zielona, nowa spacerowa, tunel pod Pachołkiem. Czy to jest ten kierunek? Czy może pójść w kierunku zrównoważonego rozwoju komunikacji? Czyli czy inwestować na przykład w transport zbiorowy, więcej linii autobusowych, P K M K, S K M K, linie tramwajowe. Jak Państwo uważacie, w jakim to powinno kierunku się rozwijać?
I czy powinniśmy stawiać też na Gdańsk Południe, jeżeli chodzi właśnie o rozwój transportu? Czy to jest jakby taka dzielnica najważniejsza z tej perspektywy?
Pan Jarosław Szczukowski.
Ponieważ się wyświetliłem, to zaczynam mówić. E, trzeba czujność rewolucyjną wykazywać. E, rzeczywiście to jest jedna z ważnych dziedzin, trudno powiedzieć, czy ważniejsza od innych. Tak naprawdę tych, tych, tych dziedzin ważnych z punktu widzenia zarządzania miastem i zarządzania rozwojem miasta jest sporo, ale na pewno polityka transportowa, komunikacyjna jest jedną z tych dziedzin. I tak naprawdę ważne jest zrównoważone podejście do transportu, uwzględnienie interesów kierowców samochodów, uwzględnienie interesów rowerzystów, uwzględnienie interesów pieszych także w tym rozwoju transportu. Na pewno inwestowanie w, w transport zbiorowy jest dobrym pomysłem. Natomiast to jest jakby tylko jeden z elementów. Znajdujemy się w miejscu, w którym no, w sposób szczególny można mówić o tym, o tych planach budowy tunelu pod Pachołkiem, któremu ja się zdecydowanie sprzeciwiam. Po pierwsze jest to jakaś koszmarnie droga inwestycja, która ma kosztować dwa miliardy złotych około, czyli ma być droższa niż tunel pod Martwą Wisłą. Po drugie, to jakby ściąga samochody do dolnego tarasu Gdańska i one się nie dematerializują w momencie wyjechania z tunelu. Coś trzeba z nimi zrobić, one gdzieś muszą zaparkować, one gdzieś muszą się dalej znaleźć. E, oczywiście poszerzenie ulicy Spacerowej jest jednym z pomysłów, zresztą zapowiadanym od dawien dawna, jak parę innych przez pana prezydenta. Natomiast zamiast tunelu pod Pachołkiem na przykład trzeba zbudować parkingi przesiadkowe przy stacjach Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. Oczywiście ważne, żeby ta Pomorska Kolej Metropolitalna też była efektywna, funkcjonalna, nie tak jak zapowiadano, że jeden pociąg na godzinę, a, a może jeden na pół godziny, bo wtedy ona nie będzie po prostu atrakcyjna. Ten transport zbiorowy będzie atrakcyjny w momencie, kiedy będzie efektywny, kiedy będzie to na wzór, nie wiem, Berlina, w którym no, wszyscy chcą korzystać z tego transportu zbiorowego, ponieważ on jest efektywny.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Pan Zbigniew Wysocki.
Transport. Transport oczywiście musi być rozwijany i drogowy dla samochodów, ale także trzeba pamiętać o komunikacji miejskiej, ponieważ no, to jest obowiązek miasta i na razie ciężko sobie wyobrazić, żeby w stu procentach komunikacja po mieście masowa, zbiorowa była prywatna. Co do na przykład tramwajów. Oczywiście dokończyłbym wszystkie plany rozbudowy linii tramwajowej, tak aby to spinało się w jedną całość. Dokończyć tramwaj na ulicy Warszawskiej, najlepiej dociągnąć go jeszcze do pętli na Hawla. Natomiast nie zaciągałbym kolejnych inwestycji na rozbudowę sieci tramwajowej. Sieć tramwajowa z punktu widzenia konstrukcji budowy sieci jest jedną z gorszych sieci, jaką można skonstruować i dziwi mnie ponowny rozkwit tego w dwudziestym pierwszym wieku, ponieważ awaria jednego tramwaju blokuje praktycznie całą linię. To jest po prostu nie, kompletne dla mnie nieporozumienie. Dużo lepiej rozwijać komunikację część drogową, już nawet powiedzmy, że w drodze kompromisu niech są tam buspasy, które mają wydzieloną, wydzielony pas tylko i wyłącznie dla autobusów, natomiast no, to jest na pewno tańsze. Sieć komunikacyjna w oparciu o autobusy jest dużo bardziej efektywna. Co do ścieżek rowerowych, uważam, że rozwijają się w tej chwili w przyzwoitym tempie. To też bym oczywiście potrzebował transport rowerowy. Należy traktować trochę bardziej jako formę rekreacji, natomiast no, na pewno jest tutaj duża potrzeba mieszkańców. Te ścieżki rowerowe też się powinny rozwijać i, i też to będę dokonywał.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Jaworski.
To pytanie bardzo mocno łączy się z poprzednim. Dlaczego? Dlatego, że w mieście zamiast zabudowywać centrum miasta, gdzie są wolne tereny i także należące do miasta, w sposób zupełnie sztuczny, na zasadzie tańszych gruntów, rozpoczęto rozbudowywać miasto wokół obwodnicy, ponieważ tam były tańsze mieszkania. Można było zupełnie to odwrócić. I teraz mamy sytuację taką, że najpierw budowano mieszkania, potem do tych mieszkań doprowadza się infrastrukturę i obciąża to budżet miasta. Gdyby było odwrotnie, zupełnie inaczej miasto by się rozwiązywało, byłoby szybciej i taniej. Dlatego przede wszystkim miasto powinno stawiać na zabudowanie centrum. Tutaj nie może być pustych miejsc, pustych, pustych terenów. Tutaj powinny powstawać mieszkania dla ludzi młodych na specjalnych warunkach, a komunikacja miejska oczywiście w sposób naturalny jest kształtowana przez mieszkańców. Mieszkańcy będą chcieli, będą woleli jeździć samochodami tak długo, dopóki nie będą albo przystępne ceny komunikacji miejskiej, albo ta komunikacja miejska nie będzie funkcjonowała w miarę sprawnie.
Kolej metropolitalna, która miała być pewnym rozwiązaniem, już się okazuje, że ona tych elementów nie spełni. W związku z powyższym tylko i wyłącznie w tej chwili postawienie na reorganizację i tej pierwszej części, i drugiej części może spowodować, że miasto po pierwsze będzie odkorkowane, a po drugie zostaną zaspokojone podstawowe problemy mieszkańców, czyli zwłaszcza młodych mieszkańców, czyli mieszkania w centrum, tanie mieszkania w centrum i miasto w tym powinno pomagać. Jeżeli chodzi o ten jeszcze jeden element, czy budować mieszkania komunalne, oczywiście tak, ale nie traktować ich jako mieszkań dla osób patologicznych, tylko dla osób, które naprawdę tego potrzebują i dać takie warunki kredytowe, które miasto może pomóc, aby te mieszkania stawały się mieszkaniami własnościowymi po spełnieniu pewnych oczekiwań ze strony kredytobiorców, kredyto, kredytodawców. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Pani Ewa Lieder.
Proszę Państwa, y, oczywiście y, jeżeli chodzi o transport, to transport zrównoważony. Zdecydowanie, zdecydowanie transport y, publiczny i zdecydowanie transport szynowy. Ja tutaj zupełnie nie zgadzam się z panem Wysockim. Transport szynowy przede wszystkim, autobusowy, autobusowy jako dojazdowy w mniejszym stopniu i przy wykorzystaniu funduszy unijnych w nowej perspektywie unijnej. Są tutaj pieniądze na, na transport, a szczególnie taki transport ekologiczny, czyli na przykład autobusy na biogaz. W wielu miastach takie autobusy jeżdżą i jest to w Gdańsku realne. Musimy się skupić przede wszystkim na komunikacji miejskiej, która jeszcze w tej chwili naprawdę nie jest idealna. Cały czas jeszcze ta sieć nie jest idealna. Na tym, żeby dopilnować, żeby bilety, żeby ta, ta, ten transport był po pierwsze skuteczny, żeby można było skutecznie dojechać i szybko dojechać w odpowiednie miejsce, ale też żeby był dostępny dla mieszkańców, żeby on nie był zbyt drogi, żeby mieszkańcy mieli szansę przesiąść się do tego transportu miejskiego i zrezygnować. Nie wszyscy, to jest oczywista sprawa, nie wszyscy zrezygnują, ale część mieszkańców, jeśli on będzie naprawdę dobrze działał, to się przesiądą ci mieszkańcy do transportu publicznego i odkorkuje się nam trochę miasto. Nie zupełnie, ale jednak trochę się odkorkuje.
Dziękujemy bardzo.